Witajcie kochani, a to jest kanał o zdrapkach, a na tym tutaj kanale będziemy zawsze o 9 rano do kawki wydrapywać jedną zdrapkę Mega Linii, czyli zdrapka kosztuje 20 zł. Ja otworzyłem przed chwilą całą paczkę i wydrapiemy właśnie sobie pierwszą tutaj zdrapeczkę i to będzie numer 1. Kochani, to co? Z tego miejsca zapraszam na ten film, czyli przez najbliższe 15 dni, tyle ile jest zdrapek w paczce, o 9 rano będzie mega linie z kawką. Tak nazwałem sobie ten tutaj mój taki krótki odcineczek. Kochani, to co? Mam nadzieję, że się przyzwyczaicie do tego. No i co? I będziemy sobie sprawdzać spokojnie co dnia jedną zdrapkę, czyli w tej chwili, widzowie, wydrapujemy pierwszy symbol i to się dobrze składa. Mamy serduszko. Nie musimy się nigdzie śpieszyć. Czyli to jest serce, tak to wygląda. Więc szukamy serduszka, czyli szukamy pierwszego symbolu, jakim jest serce. Czyli tutaj w tym polu nie widzimy serca, w tym polu również nie widać serca, a w tym polu mamy serduszko. Proszę bardzo, ja je ładnie odsłaniam. I mamy pierwsze serduszko odsłonięte, następne pole i widać jak na dłoni. Kochani, mamy następne serduszko. Czyli jest to już drugie serduszko. I przesuwamy spokojnie sobie dalej, wypatrując serduszka. Dobra. Czyli to było serduszko, a ja, kochani, już odkrywam następny symbol. I uwaga, symbol korony się pokazał. Czyli tutaj mamy jedną koronę. Proszę bardzo, odsłonięte. Następna korona się pokazała, widzowie. A my przebijamy do góry. O, proszę bardzo, i korona się pokazała. A w międzyczasie widzicie tu serduszko, czyli serce z poprzedniej tutaj, z poprzedniego symbolu. Nie? O, i proszę bardzo, korona. Następnie takie tutaj symbole.
Ok, czyli widzieliście korona. Dobra. Czyli dwa symbole już załatwione, a my przechodzimy do następnego symboliku. Czyli w tym momencie mamy szminkę, widzowie, i sprawdzamy, gdzie tutaj szminka nasza się schowała. Jest jedna. Dobra. I widzimy, jak na dłoni, następną szminkę. O, proszę bardzo. Jak to miło. Następna szminka. I zobaczcie, tutaj nawet dwie szminki się schowały. Pięknie. I następne dwie, czyli wysyp szminek. A my jesteśmy przy pierwszej zdrapce, czyli z numerem 1. I to jest trzeci symbol. Symbol szminki. Taki musimy wydrapać. Ok. A obok szminki mamy, uwaga, co ja tu widzę? Widzę ananasa. Proszę bardzo. I mamy dwa ananasy na dole. Pięknie. Dwa ananasy odpadły, kochani. I wypatrujemy ananasy. Czyli tu widzimy następny obok szminki. Pięknie się już składa linia, widzowie. I w tym polu nie ma. Tutaj też nie widzę ananasa. Nie ma ananasa. Oj, co tu się pojawiło? Proszę bardzo. Mamy ananas i wymazany. Jak i u samej góry również ananas. Pięknie. To były ananasy. A pod ananasem mamy, uwaga, jest to liść. Cudownie. Czyli listek. I tylko trzeba takie sobie tutaj poszukać. Drugie pole nie mamy listka. Pięknie. Nie widzę tutaj listka nigdzie. O, i tuż przed zdrapakiem wyskoczył liść. Super, odsłonięty. Zaglądamy dalej. Czy tutaj widzimy liść? Nie widzimy. Jak i w tym polu nie widzę liścia.
Również nie widzimy liścia. Ok. A tuż obok liścia mamy pięknie, czyli mamy foto, czyli taki symbol aparatu i jak to się dobrze składa, koło ananasa jest foto, czyli mamy pierwszy symbol foto. Super. W drugim polu nie widzimy nic. Ok. I sprawdzamy delikatnie, szukając symbolu foto, tak jak tutaj to wygląda, foto, widzowie. I jeszcze wyżej, czyli foto sobie odpuściło, a pod foto mamy oto taki symbol i jest to arbuz. Ok, więc zaglądamy za arbuzem. Ok. Widzimy tęczę. Ok. Następnie. I wychodzi na to, że arbuza nie mamy. To co? Następny symbol. A się pokazał popcorn. Czyli taki symbol nas popcornu interesuje. I sobie sprawdzamy, czy gdzieś tu jest popcorn. Proszę bardzo, ja już wypatrzyłem. Mam nadzieję, że moi widzowie również wypatrzyli popcorn. I jest następny obok szminki. Widzowie. I przewijamy zdrapkę do góry, zaglądając właśnie za tym symbolem popcornu. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o popcorn, a pod nim jest łódź, czyli łódź nas teraz interesuje i sprawdzamy, gdzie jest nasza łódź. Proszę bardzo. Tutaj nie ma. Tutaj również nie widzimy łodzi. I łódź, stateczek taki i to wszystko. A obok stateczku, czyli łodzi, mamy sakwa, czyli taki worek na monety. I proszę bardzo, sakwa się pokazała po raz pierwszy. Widzowie, przewijamy dalej w poszukiwaniu sakwy. I jest następna sakwa nad popcornem. Super.
I proszę bardzo, w prawym górnym rogu pokazała się sakwa. Ok. Następnie pod sakwą mamy wiśnie. Widzowie, zaglądamy w tej chwili za wiśniami i ja już wypatrzyłem. Pięknie. I jest następny symbol wiśni. Cudownie. Jak widzicie, moi drodzy widzowie, coraz więcej symboli się otwiera. A my zaglądamy w tej chwili właśnie za wisieńkami. Ok. A ja już odkrywam następny symbol. I to jest auto, czyli wypatrujemy auta. Dobra. I mamy pierwsze auto. Tuż pod szminką. Elegancko. Czy jeszcze jakieś auto się tutaj przytrafi? Widzę rower, klapki i tak dalej, i tak dalej. A pod autem jest diament. Proszę bardzo, pierwszy diament i następny diamencik, czyli diament nad sercem się pokazał. I spokojnie sobie wypatrujemy diamentu. Koło ananasa pokazał się diament. Super. Dobra. Następny symbol jest to dzwon i od razu znaleźliśmy pierwszy dzwon. Zaglądamy dalej. Dzwon koło biedronki. Super. I jeszcze jeden jest tutaj w rogu. Elegancko. Czyli mamy już trzy dzwony, kochani. A zaglądamy dalej w poszukiwaniu dzwonu. I u samej góry tak to wygląda. A pod dzwonem jest zegar, czyli mamy symbol zegara. I zaglądamy, gdzie ten zegar. Proszę bardzo, pierwszy zegar się pokazał i już go mamy odsłoniętego. Tu prawie linia się złożyła, klucz by się przydał. Widzowie. Następny zegar. Jak ładnie te linie się chcą układać. I mamy zegar. Czy jeszcze jakiś jest? Tak, na samym dole pokazał się również zegar koło ananasa. Super. Widzowie.
A następnym symbolem jest rower. I zaglądamy za takim rowerem właśnie. Ok. Tu nie widzę roweru. Nie widzę roweru. Czy gdzieś jeszcze rower jest? Tak, mamy rower koło szminki. I u samej góry. Dobra. Następny symbol jest to lód. I musimy wydrapać właśnie lód. I jest pierwszy lód. Dobra. I spokojniutko za lodem się rozglądamy. I to by było na tyle. A obok lodu mamy, uwaga, są to kości. Superancko, gdzieś tu widziałem właśnie po drodze kości. I tu ładnie się już linia prawie że otworzyła. Brakuje tylko winogrona, widzowie. Ale my najpierw musimy wszystkie kości wyłapać. Zaglądamy za kościami. W tym polu nie widzę. Czy tu będą kości? Nie widzę. I mamy kości. Proszę bardzo. U samej góry się schowały. I brakuje piłki do pełnej linii. A następny symbol, widzowie, jest to cytryna. I zaglądamy za cytrynką. Tak to wygląda. Czy gdzieś tu właśnie będzie cytrynka? Ok. Cytrynko do herbaty wychodź. I chyba to by było tyle. Cytrynki nie ma. A obok cytryny jest ogromny prezent, czyli takie pudło, prezent, tak jak tutaj. Super. Zaglądamy za prezentem. I jest prezent. Zobaczcie. Mamy prawie linię otwartą, czyli brakuje winogrona. O, i tu dwa prezenty się pokazały. I jest, kochani, tym samym pierwsza linia. Czyli mamy sakwę, prezent, loda. Super, czyli jest tutaj na pewno wygrana. Ale to jeszcze nie koniec zdrapywania, bo mamy następny prezent. I u góry nie widzę. Dobra. A pod prezentem mamy naszyjnik, widzowie. Sprawdźmy, gdzie właśnie taki naszyjnik się mieści.
Na szyjniku wychodź. Tu nie widzę. O, proszę bardzo, naszyjnik. Tym samym otworzył linię. Super. Czy jest jeszcze naszyjnik? Nie widzę naszyjników. Dobra. Następnym symbolem jest to pierścień. I proszę bardzo, tylko na dole mamy trzy takie symbole pierścieni. Super. Zobaczcie, ile pól się otworzyło. Ok. Następnie u góry również widzę pierścień. Jeden. Ok. Przewijamy dalej. I proszę bardzo, następny pierścień nie idzie przeoczyć. Jak i następny pierścień. I tutaj w rogu również jest pierścień. Superancko, czyli tu brakuje klucza. I by była linia, widzowie. A to jest ta właśnie nasza linia otwarta. A my przejeżdżamy nad nią i zaglądamy. Mamy pierścień. Super. Ok. Trochę tych pierścieni było. Następnie mamy pióro. Widzowie. To co? Zaglądamy za piórem i nie pamiętam, czy tu widziałem pióro. Ciekawe. Nie widzę. I coś niżej. Czy jest pióro? Nie ma pióra. Dobra. A obok pióra jest, uwaga, mamy monetę. Czyli pierwsza moneta już się pokazała. Jest to w tym oto rzędzie. Tu nie widzę monet. I tu mamy również monetę. Superancko. Czy jeszcze moneta gdzieś będzie? Sprawdzamy. I jest u góry moneta. Super. Ok. Następnie, proszę bardzo, nikt by się nie spodziewał. I mamy tutaj dwa razy klapki. Kochani. Czyli brakuje biedronki, klucza i piłki. Fajnie. To co? Klapki. I były dwa razy. Następnie mamy następny raz klapki.
Proszę o klapki. Zdrapeczko, wyskakuj z klapków. Ok. I to by było na tyle, widzowie. A obok klapek mamy tęczę, czyli proszę bardzo, dwie tęcze już na dole. I ostro zdrapka się otwiera. Brakuje tutaj winogrona, biedronki i klapki, zobaczcie. Tutaj klapki przeoczyłem. Dobra, czyli co, tęcza i zaglądamy za tęczą. Widzowie, jest tu jedna tęcza, tu otworzyłem drugą, tu widzimy tęczę. Po raz pierwszy, po raz drugi. Super. Następnie tęcza tutaj. I czy jest jeszcze gdzieś tęcza? Sprawdzamy. Motylki. Gdzie jest jeszcze tęcza? Tak to wygląda. Proszę bardzo. A pod tęczą mamy, uwaga, taki symbol i jest to podkowa. Czyli w tym momencie zaglądamy za podkową i mamy pierwszą podkowę. Dobra. I jest następna podkowa. Pięknie. Proszę bardzo. Podkowa. I prawie, że mamy otwartą linię. Biedronka jakby wskoczyła, to by było cudownie. I ja już nie widzę podków. I ostatni symbol, jaki otworzymy, jest to, uwaga, jest to flaming. Czyli ten ptak na jednej nodze, taki stojący. I patrzymy, gdzie on się tutaj skrył. Flaming. Pilnie potrzebny flaming. Również nie widzę. Czy gdzieś będzie tu flaming ukryty? Nie. Widzowie. Jeżeli chodzi o symbole, to mamy wszystkie je otwarte. A w tym momencie otworzymy tę oto linię, czyli lody. Jeszcze raz ja zajrzę. Czy są tu lody? Tak, jest symbol lodu, prezent. Tu jest prezent i sakwa. Gdzieś tu sakwa była.
Tak, jest sakwa, czyli zgadza się. I w tym momencie otwieram tę oto wygraną, a tu mamy, uwaga, całe 20 zł. Ja jeszcze odkryję dla pewności. Czyli mamy BB, literki kontrolne, 20 zł. Widzowie, mam nadzieję, że taki rodzaj zdrapywania Wam się spodobał. Jest to coś nowego. Czyli widzimy się w następnym dniu. Znowu będziemy odkrywać zdrapeczkę z numerem 2. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Hej.